Na przeszłość nie patrzę już w taki bardzo drastyczny sposób jak kiedyś. W swoim życiu często wracałem do przeszłości, zazwyczaj kiedy mój humor był na samym dnie, dlatego że wtedy bardzo łatwo jest to sobie wszystko wyobrazić, łatwo jest sobie wszystko tak poukładać w swojej głowie oczywiście, że byłoby tak, a nie inaczej. Mogłem zrobić to, a mogłem zrobić to inaczej i byłoby super. Jest to taka pułapka, w którą często wpadałem przy tej chorobie, dlatego że jeżeli dzieje się źle, to wtedy bardzo, bardzo łatwo jest po prostu odlecieć różnymi właśnie myślami i w związku z tym nie skupiamy się na teraźniejszości, tylko żyjemy w przeszłości. Bardzo długo zajęło mi, aby już przestać tak rozmyślać na ten temat, dlatego że <laughs> ciężko się jest przestawić, ciężko jest tak zmienić ten tor, na którym jesteśmy w życiu. Bardzo łatwo jest wrócić pamięcią do tego, co nam się wydarzyło, bardzo łatwo jest roztrząsać dane rzeczy, bardzo łatwo jest gnębić siebie samego, jeśli chodzi o to, co się wydarzyło. Miałem taką rozmowę odnośnie właśnie swojej przeszłości kiedyś, dlatego że ja nie ukrywam tego, że jestem chory na stwardnienie rozsiane. Też staram się po prostu to o tym mówić, jeżeli trzeba. Też dlatego wszyscy wykładowcy na uczelni wiedzą, że jestem chory. I rozmawiałem na ten temat właśnie ze swoim wykładowcą, którego bardzo lubiłem i właśnie temat dotyczył tego, jak to życie kiedyś wyglądało u mnie, jeśli chodzi o właśnie takie różne wydarzenia, które zrobiłem, które właśnie podjąłem, te decyzje, które podjąłem wtedy. I chodziło o to głównie, że bardzo źle się z tym czułem, bo niektóre decyzje były po prostu nietrafione, też w dany sposób myślałem i też jestem jakby troszeczkę w tyle, jeśli chodzi o niektóre osoby. To też jeszcze taki moment w moim życiu, kiedy dużo takich porównań w moim życiu istniało. No i tak naprawdę wtedy też bardzo, bardzo mocno ten wykładowca kładł nacisk na to, żeby nie żałować tego, co się zrobiło, żeby skupić się na teraźniejszości i żeby po prostu mieć plany na przyszłość. Bardzo ciężko było mi zaakceptować te słowa, dlatego że w momencie, kiedy właśnie człowiek styka się z takim właśnie zestawieniem tych różnych rzeczy, które mamy teraz, a które były wcześniej i te osoby, jakie mają, mówię tutaj o znajomych, osobach, które widzimy na co dzień. Powroty do przeszłości są bardzo kuszące. Jest to W pewnym sensie samobiczowanie się, jest to wracanie do przeszłych zdarzeń, jest to coś, co potrafi przynieść taką ulgę, ale tylko krótkotrwałą, która tak naprawdę jest niczym, tylko po prostu wspominaniem czegoś, co się wydarzyło w przeszłości i tak naprawdę to prowadzi donikąd. I wiem to dopiero po serii takich właśnie przemyśleń. Wiem, że w momentach, kiedy jest bardzo trudno, to ciężko jest tak nie myśleć o tym, co by to było, gdyby. Co by było, gdybym tak zrobił, a nie inaczej. Co by było, gdybym nie zachorował. Co by było, gdybym z tą osobą się nie zadawał i tak dalej. Ale tak naprawdę nie ma to sensu teraz. Z tej perspektywy, jak patrzę sobie teraz na to wszystko, to głównie co to teraźniejszość jest istotna. Ta potęga teraźniejszości. Jest taka książka. Eckhart Tolle napisał tą właśnie książkę, że istotne jest, co jest teraz, bo tylko w teraz możemy być sobą, tylko w tym momencie możemy jakby dysponować naszym życiem, naszymi zasobami, możemy dysponować naszym czasem i skupiać się nie na przeszłości, tylko na teraźniejszości i przyszłości. No i to jest kluczowe, to jest taka kluczowa zmiana w moim myśleniu. Oczywiście ona nie zadziała się nagle od tak, bo też trzeba było przejść przez takie właśnie doliny, które były po prostu przesiąknięte takim pesymizmem, negatywizmem. A samo takie myślenie pozytywne to już taki, wydaje mi się, jest nawyk, który powoli wszedł w moje życie i też staram się odbierać różne sytuacje, które się dzieją nie w taki sposób stresujący, nie w taki sposób, gdzie jestem po prostu już tak spięty, nastawiony na to wszystko, co się dzieje w tym negatywnym sensie, tylko po prostu na luzie do tego podchodzę. I na dobre mi to wychodzi. Wyzbyłem się tego już wszystkiego, wyzbyłem się ze swojego życia takiego skupiania się nad tym pytaniem, co by było gdyby. Już nie karmię tego wewnętrznego potwora, że tak to określę, i nie dołuję się, co by było gdyby. No, zdarza mi się oczywiście tak pomyśleć czasami, co by było gdyby, co by było, gdybym się nie rozchorował, co by było, gdybym na przykład miał innych przyjaciół, co by było, gdybym podjął takie, a nie inne decyzje. Chociaż nie kładę już takiego nacisku na to, bo wiem, że to donikąd nie prowadzi. Dzisiaj takie krótkie nagranie właśnie z takiego przemyślenia, które pojawiło się właśnie niedawno w mojej głowie. Co by było gdyby? Co by było, gdybym nie rozchorował się na stwardnienie rozsiane?
No nie wiem. <laughs> Nie wiem, co by było gdyby. No byłoby trochę łatwiej, znaczy zdecydowanie łatwiej, ale też trochę pokory mam przez tą chorobę i inne wartości w mojej głowie się pojawiły, więc może to nie jest aż taka bardzo zła choroba, bo też pozytyw w tym jest jakiś. Dziękuję za obejrzenie tego krótkiego materiału. Zachęcam do obejrzenia moich innych filmów, zostawienia subskrypcji, komentarza, polubienia, a my widzimy się w kolejnym materiale. Cześć!